Prawo, które legalnie pozwala pozbyć się długów. I to nawet w sytuacji, gdy ktoś cię oszukał, narobił długów na ciebie lub komuś poręczyłeś, biznes nie wyszedł, spółka nie wyszła, interes nie wyszedł i na końcu zostałeś ty z milionami długów, a kto inny korzystał. Ale zanim o tym, zapisz sobie tę rolkę na później, bo nigdy nie wiesz, kiedy się przyda. Tak samo zostaw komentarz, jeśli chcesz rozwiązać swój problem z zadłużeniem. Czasem to ty nie zawiniłeś, zaufałeś drugiej osobie, poręczyłeś żonie, babci, koledze. Założyliście wspólny biznes. Oczywiście tamta osoba korzystała, ty byłeś cichym wspólnikiem, który brał tylko kredyt. Pokłóciliście się, coś nie wyszło, ty zostałeś z kredytem, a tamta druga osoba pojechała na Seszele albo ma nowego Mercedesa. Co wtedy robić? Załamywać się? Czy po prostu ogłosić upadłość i pozbyć się problemu, zacząć od nowa, wyzerować, rozpocząć nowe życie? Jeśli masz długi, bo ktoś cię wykorzystał, napisz do mnie, a wspólnie znajdziemy rozwiązanie.